Podział czworokątów trapezoidy. Zaczniemy może od pojęcia, czym jest trapezoid. W czworokątach wyróżniamy dwie podstawowe grupy, a mianowicie trapezy, a to, co trapezem nie jest w czworokątach, jest właśnie trapezoidem. Więc jeżeli określimy sobie definicję trapezu, to każdy inny czworokąt, który trapezem nie jest, będzie właśnie trapezoidem. Więc czym jest trapez? Trapez jest to taki czworokąt, w którym istnieje przynajmniej jedna para boków do siebie równoległych. Czyli na przykład trapez, trapez równoramienny, trapez prostokątny, równoległobok też, kwadrat, prostokąt, romb. To są trapezy, ponieważ istnieje przynajmniej jedna para boków równoległych. Więc czym jest trapezoid? Jest to taki czworokąt, w którym nie ma ani jednej pary boków, które są do siebie równoległe. To jest wtedy trapezoid. I przechodzimy do zadania. Oblicz miary kątów czworokąta A B C D, wiedząc, że przekątna A C zawiera się w dwusiecznej kąta przy wierzchołku A oraz suma miar kątów D A C i D C A wynosi dziewięćdziesiąt stopni. Kąt D C A ma miarę dwa razy większą niż kąt A C B, a kąt A B C jest o sześćdziesiąt stopni większy od kąta D A C. No, z samej treści zapisanej w języku polskim ciężko to wszystko poskładać, dlatego zrobimy rysunek poglądowy. Yy, pamiętając o tym, że to są jednak trapezoidy, a tym bardziej nie piszę, że to jest trapez, czyli musimy narysować czworokąt na rysunku poglądowym, w którym żadna para boków nie będzie do siebie równoległa. Narysuję taki czworokąt. Powiedzmy, jest to czworokąt A, B, C i D. I teraz będziemy rysowali sobie te wszystkie zależności. Żadny z tych boków nie są do siebie równoległe, pomimo tego, że to tak może wygląda. Będziemy opisywali. Przekątna A C zawiera się w dwusiecznej kąta przy wierzchołku A. Przekątna A C Jest przekątna A C i skoro ta przekątna jest dwusieczną całego tego kąta, to moglibyśmy sobie opisać pojedynczymi literkami. Na przykład, że tu jest alfa, to i tu też musi być alfa, bo to jest dwusieczna. I mamy pierwszą zależność naniesioną. Suma miar kątów D A C i D C A, D A C, D A C to jest ten kąt i D C A, no opiszmy sobie to inną literką, na przykład kąt beta, czyli kąt D A C plus kąt D C A to jest dziewięćdziesiąt stopni, a w naszym przypadku D A C to jest alfa, a D C A to jest beta. I mamy już tę pierwszą zależność. Jeżeli tak, to y, możemy już stwierdzić, na przykład, że skoro ten kąt i ten w trójkącie dają w sumie dziewięćdziesiąt stopni, to ten kąt musi być oczywiście prosty. Przejdźmy dalej. Może uzależnimy sobie jeden kąt od drugiego, ponieważ ja wolę liczyć w alfie, więc wyliczę kąt beta. To jest dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa. Mamy już zależność tego kąta od kąta alfa. Do tego miejsca już doszliśmy. Czytamy dalej. Kąt D C A, D C A, D C A ma miarę dwa razy większą niż kąt A C B. A C B. A to wprowadźmy kolejną literkę. Niech to będzie kąt gamma. Jeszcze raz. Kąt D C A ma miarę dwa razy większą niż kąt A C B. D C A, czyli beta, to jest dwa razy kąt A C B, czyli gamma. Mamy zależność między kątem beta i gamma. To może, skoro betę uzależniliśmy od alfy, to i gammę uzależnimy od alfy. Zamienię stronami.
I wiem, że beta wyraża się taką zależnością. Czyli dwa gamma to będzie dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa, bo wstawiliśmy w miejsce bety, więc aby wyliczyć sam kąt gamma, to dzielimy przez dwa. Czyli gamma będzie równe. No dziewięćdziesiąt na dwa to jest czterdzieści pięć stopni. Odjąć i tu będzie jedna druga alfa. Czyli ten kąt mamy uzależniony od alfy, ten też mamy uzależniony od alfy. Doszliśmy do tego miejsca. Czytamy dalej. A kąt A B C jest o sześćdziesiąt stopni większy od kąta D A C. Zapiszmy to matematycznie. Miara kąta A B C, skoro jest o sześćdziesiąt stopni większa od kąta D A C, to będzie to równe kąt D A C plus sześćdziesiąt stopni. Kąt A B C. A B C. Nie oznaczyliśmy sobie, niech to będzie kolejna literka greckiego alfabetu, mała literka delta. Czyli kąt A B C, czyli nasz kąt delta, to jest kąt D A C, D A C, czyli alfa, i plus sześćdziesiąt stopni. Nie musimy nic robić, proszę spojrzeć, wszystkie kąty beta, gamma i delta, czyli ten, ten i ten, są uzależnione od kąta alfa. I spójrzmy, co nam to daje. Spójrzmy w takim układzie na ten trójkąt. To jest trójkąt. W nim występują kąty alfa, gamma i delta. Skoro tak, to znaczy suma tych wszystkich kątów musi wynosić sto osiemdziesiąt stopni. Czyli rozważamy w tym momencie trójkąt A B C, trójkąt A B C, żebyśmy wiedzieli, skąd to było wzięte. Z trójkąta A B C. Kąt alfa plus gamma i plus delta musi nam dać sto osiemdziesiąt stopni. Alfa, gamma i delta. Wstawiamy. No alfa pozostanie alfą. Gamma, pospójrzmy, jest uzależniona w taki sposób od alfy, czyli czterdzieści pięć stopni odjąć jedna druga alfa, to jest gamma, i plus delta jeszcze, czyli dodać i zamiast delty wstawimy alfa plus sześćdziesiąt stopni. I nam to daje sto osiemdziesiąt stopni, tak jak w każdym trójkącie. Czyli to wstawiliśmy w miejsce gammy, a tę zależność wstawiliśmy w miejsce delty. Mamy już równanie, jak widzimy, jedyną niewiadomą jest alfa, zatem alfę na pewno będziemy mogli wyliczyć. Po kolei. Alfa odjąć jedna druga alfa to jest jedna druga alfa i dodać alfa to jest trzy drugie alfa. Po prawej stronie damy wszystkie kąty. Jest sto osiemdziesiąt stopni, a po lewej stronie jest sto pięć stopni. Na plusie przerzucamy minus sto pięć stopni. Czyli trzy drugie alfa jest równe po odjęciu siedemdziesiąt pięć stopni. Aby wyliczyć alfę, no to dzielimy przez trzy drugie, ale dzielić przez ułamek to jest to samo, co pomnożyć przez jego odwrotność i kąt alfa będzie równy siedemdziesiąt pięć stopni razy dwie trzecie. W trakcie tego mnożenia możemy coś skrócić. siedemdziesiąt pięć na trzy. Tu będzie jeden, a tu będzie dwadzieścia pięć. Więc zostaje nam mnożenie tylko i wyłącznie dwadzieścia pięć stopni razy dwa. I uzyskujemy z tego, że alfa to jest pięćdziesiąt stopni. No dobrze, mamy już alfę. No to może mieć każdy z pozostałych kątów. Napiszę tu z boku, czyli kąt beta, poszukajmy, to jest tutaj zależność, to jest dziewięćdziesiąt stopni odjąć alfa, czyli dziewięćdziesiąt stopni odjąć pięćdziesiąt stopni, czyli czterdzieści stopni. Już kąt beta mamy. Kąt gamma to jest tutaj. czterdzieści pięć stopni odjąć jedna druga alfa, czyli czterdzieści pięć stopni odjąć i połowa z pięćdziesięciu to jest dwadzieścia pięć stopni i uzyskujemy dwadzieścia stopni. I kąt jeszcze delta to jest alfa plus sześćdziesiąt stopni, czyli alfa, czyli pięćdziesiąt plus sześćdziesiąt stopni, czyli sto dziesięć stopni.
Mamy wszystkie kąty z tego rysunku. Ale jakie jest pytanie? Oblicz miary kątów czworokąta A B C D. Znaczy odpowiedź powinna zakończyć się tak. Kąt A wynosi tyle, kąt B wynosi tyle, kąt C i kąt D. No to po kolei będziemy patrzyli na rysunek i będziemy wpisywali. Kąt A. Kąt A. No to spójrzmy na rysunek. Kąt A składa się z dwóch kątów alfa. To jest dwa alfa. dwa alfa, czyli dwa razy pięćdziesiąt stopni, czyli sto stopni. Już kąt A mamy. Kąt B. Spójrzmy na rysunek. Kąt B to jest dokładnie kąt delta. Czyli jest to równe dokładnie kątowi delta, a kąt delta widzimy to jest sto dziesięć stopni. Kąt C. Wracamy do rysunku. Kąt C składa się z sumy dwóch kątów, beta plus gamma. Zapiszemy to sobie. Beta plus gamma. No to obliczenia mamy w tym miejscu wyliczone beta i gamma, czyli czterdzieści plus dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt stopni. I zostaje nam jeszcze kąt przy wierzchołku D. Ale jak pamiętamy z rysunku, ten kąt nam już od razu wyszedł z tej sumy miar kątów, czyli to jest kąt dziewięćdziesiąt stopni. I można powiedzieć, że ten zapis jest odpowiedzią do tego właśnie zadania. Zadanie drugie w tym temacie jest następujące. Jedna przekątna pewnego czworokąta dzieli go na dwa trójkąty o obwodach dwadzieścia centymetrów i czterdzieści centymetrów, a druga, chodzi oczywiście o przekątną, na dwa trójkąty o obwodach trzydzieści centymetrów i pięćdziesiąt centymetrów. Wiedząc, że suma długości przekątnych jest równa dwadzieścia sześć centymetrów, oblicz obwód tego czworokąta. To narysujemy jakiś sobie taki czworokąt z przekątnymi. No, na przykład tu będzie jedna przekątna, tu będzie powiedzmy druga przekątna i mamy czworokąt I określimy sobie zależności. Obliczmy sobie, może tak, opiszmy sobie przede wszystkim długości boków. Niech to będzie A, B, C i D. Ta przekątna niech będzie X, a ta przekątna niech będzie Y. No i będziemy czytać zadanie, będziemy wstawiać te zależności. Jedna przekątna dzieli go na dwa trójkąty o obwodach dwadzieścia i czterdzieści. Załóżmy sobie, że mówimy o przekątnej X. Jeżeli jest przekątna X, to widzimy dwa trójkąty. Ten u góry i ten na dole. Czyli tak, powiedzmy tobie ten mniejszy, czyli A dodać B i dodać X, to jest obwód tego pierwszego trójkąta, to jest dwadzieścia. Natomiast czterdzieści to będzie suma C plus D i plus X. C plus D i plus X to jest czterdzieści. Czyli ta przekątna X podzieliła ten czworokąt na dwa trójkąty o odpowiednich obwodach. Teraz weźmiemy drugą przekątną, przekątna Y. Podzieliła nam na trójkąty ten taki dolny i tamten po lewej stronie taki większy. Czyli jeżeli na obwody tych trójkątów to jest trzydzieści i pięćdziesiąt, to znaczy, że B plus C i plus Y to będzie trzydzieści. Natomiast ten drugi trójkąt, ten, czyli A plus D i plus Y, to będzie pięćdziesiąt. A plus D i plus Y. To jest pięćdziesiąt centymetrów. Ktoś powie tak. No jeszcze mamy jedną zależność podaną, a mianowicie, że suma tych przekątnych to jest dokładnie dwadzieścia sześć centymetrów. Teraz spójrzmy, ile mamy równań i ile niewiadomych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć równań, a niewiadomych jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Powinno nam brakować jednego równania, ale tu akurat jest to tak sformułowane, że możemy z tym sobie poradzić. A mianowicie, Sumujmy sobie te równania. Dodajmy je wszystkie tutaj, lewe strony i prawe strony. To zobaczmy tak. Gdybym dodawał lewe strony, to miałbym A plus B plus X plus C plus D plus X plus B plus C plus Y plus A plus D plus Y. Ale jak poukładam sobie, gdybym tak przykrył, to tak naprawdę widzimy, że sumując mam dwie literki A, dwie literki B, dwie literki C, dwa X i dwa Y. Czyli sumując lewe strony mam dwa A plus dwa B plus dwa C plus dwa D plus dwa X i plus dwa Y. To jest suma tych lewych stron, a suma prawych stron, no to sumujmy. dwadzieścia plus czterdzieści to jest sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto czterdzieści. Podsumowanie jest dwa, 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 sto czterdzieści. No podzielmy przez dwa. Co zostanie? A plus B plus C plus D plus X plus Y równa się siedemdziesiąt. Dlaczego to zsumowałem? Bo teraz spójrzmy. X plus Y występuje w tym miejscu i to jest podane. To jest dwadzieścia sześć. A czym jest A plus C plus D? To jest dokładnie obwód tego czworokąta. Piszę, oblicz obwód tego czworokąta. No to zakończmy to zadanie. A plus B plus C plus D plus, i tutaj wstawiamy dwadzieścia sześć, jest równe siedemdziesiąt, czyli A plus B plus C plus D wynosi czterdzieści cztery centymetry. Czyli my nie musimy każdą z tych literek wyliczyć, ale to jest dokładnie obwód. Czyli odpowiedź, obwód tego czworokąta wynosi czterdzieści cztery centymetry, co kończy zadanie.